Jak co roku w Moto Mio zaczynamy sezon motocyklowy z impetem i przygotowaliśmy dla Was szereg różnych imprez, natomiast najważniejszą z nich są dni otwarte Multistrady, które odbędą się od dwudziestego dziewiątego lutego do drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i to jest najlepsza możliwa okazja, żeby zapoznać się z pełną gamą tych wspaniałych włoskich turystycznych, ale także sportowych motocykli. Na miejscu w salonie w Moto Mio na Zakopiańskiej sto siedemdziesiąt jeden A czekają na Was między innymi Multistrada V dwa S, Multistrada V cztery S, którą mam tutaj ze sobą, to będzie dokładnie ten motocykl, Multistrada V cztery Rally, która również stoi tutaj za mną, Multistrada V cztery Pikes Peak, jeden w ogóle z moich ulubionych motocykli, jakie powstały w historii motoryzacji. Dlaczego? Możecie sprawdzić w opisie tego filmu. Multistrada V cztery Grand Tour, nowość na ten rok, no i przede wszystkim Multistrada V cztery R S, czyli najbardziej sportowy motocykl turystyczny w historii. Wszystkie te modele czekają na Was na Zakopiańskiej sto siedemdziesiąt jeden A, na dole tutaj w salonie Ducati i to jest też najlepszy możliwy dzień, żeby taki motocykl u nas zakupić, ponieważ do każdego z nich przygotowaliśmy szereg różnych korzyści. Jakie to są korzyści? Pytajcie koniecznie Krzyśka. Natomiast to nie koniec, to jest również idealny dzień do tego, żeby wyposażyć się we wszystko, co potrzebujecie, żeby zacząć sezon motocyklowy, ponieważ na wszystkie nasze akcesoria oraz odzież motocyklową, także kaski, przygotowaliśmy wyjątkowe ceny. I jakie to są ceny, to z kolei będziecie wiedzieć na drugim piętrze u Kamila i Pawła. Także dwudziestego dziewiątego lutego do drugiego marca dni otwarte Multistrady w salonie Moto Mio. To jest najlepszy możliwy czas, żeby spędzić go z Ducati i takie Ducati, właśnie jak ta Multistrada V cztery S, a może R S, wstawić do siebie do garażu. Widzimy się w Moto Mio, nie może Was tutaj zabraknąć.